Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia Spec Ops The Line, także tutaj będziemy się wcielać w komandosa, który tutaj w Dubaju będzie walczył wraz z, ze swoimi towarzyszami Adamsem i Lugo. Także zaczynamy. No i od razu nas po prostu gra
Keep her steady.
na głęboką wodę rzuca. Lecimy helikopterem. No, kapitan Walker, pokaż, na co cię stać. Coś tak napierdala nieźle helikopter. Kurwa, niezły magazynek ma ten normalnie helikopter.
Got him.
Jeszcze kilka zostało. Dobra, napierdalamy. Tutaj tego, najbliżej. O, jeszcze jeden. Tutaj. Dobra, widziałem, że gościu wyfrunął od razu z helikoptera. Nawalaj go. Kurwa, co on jest niezniszczalny? Ten, ten teraz tego. Tutaj gdzie są piloci. Najlepiej nawalać tam, gdzie są piloci. Dobra. Tu ktoś jeszcze jest? Jest tutaj. Dobra, zdjęty. Ktoś jeszcze? Jest ktoś jeszcze? Jest, kurwa. Nawalaj go, nawalaj, nawalaj. I się rozpierdolił.
Just keep it steady.
Jeszcze ten jest tutaj. Jeszcze są dwa helikoptery. Teraz tego. Ja, ale go dostał. Ten też oberwał. Jeszcze do, do, do kłamka. Kurwa, jeszcze jeden jest tutaj.
Guess we'll find out.
Nawalaj go, nawalaj. W pilota. O, ale oberwał. To mi się podobało. Ktoś tam jeszcze był. Jakiś helikopter, widziałem go. Oh shit.
Kurwa, niezłe pizdnięcie było wcześniej. No i zaczyna się właśnie historia naszego głównego bohatera, Walkera, kapitana. Hmm.
Is John Konrad the greatest man I ever served with? Well, I don't know. There was this one time in Kabul when he dragged my bleeding carcass half a mile to an evac chopper. So maybe I'm biased. But the facts don't lie. The man's a fucking hero. Remember when the first storms hit Dubai? You're probably all safe and sound at home watching T V. Well, Konrad was leading the damn thirty-third out of Afghanistan. Instead of coming home, he volunteered his entire battalion to help with the evac. But all you did was send a check. Rumor is Konrad was ordered to abandon the city. He defied that order, and the thirty-third stood with him. Now, the official story's still hazy about what happened next. All we know for sure is that the storms got worse. Much worse. Last thing we heard out of Dubai was that Konrad was leading a caravan of survivors out of the city. That was six months ago. Then, two weeks ago, we picked up this transmission.
This is Colonel John Conrad, United States Army. Evacuation of Dubai ended in complete failure. Death toll, too many.
Hey, Cap. Captain Walker.
What is it, Lugo?
Got a situation, sir.
Mission critical?
No, sir.
Then take it up the chain, Sergeant.
Roger that. Lieutenant Adams.
I hear you, Sergeant. What's your status?
Status is chafed, sir.
You say chafe, Sergeant?
Yes, sir. A local airborne insurgency has infiltrated the U S zone designated as my pants. Sir.
<laughs> Shut up, jackass.
Gentlemen, welcome to Dubai.
Yep. It's still dead.
Yet to be seen, Sergeant.
You got a lock on that transmission?
Yes, sir. About eight hundred yards away.
And we're eight hundred yards away from seeing who's more full of shit. You or Intel.
Wow. If I wasn't a hardened killing machine, I might have hurt.
All right, remember, this place has been designated a no man's land, which means we're not supposed to be here, so let's do this by the books, okay?
Flaga Ameryki, ale dość kurde odwrócona. Pierwszy rozdział, ewakuacja. Jak sami tutaj widzieliście właśnie w sprawie tym mm, naszego właśnie bohatera, kapitana Walkera, pułkownik sześć miesięcy temu chciał właśnie ewakuować tutaj ludność z Dubaju, bo jak widzicie jest tutaj cały czas nawiedzana przez te burze piaskowe, jednym słowem.
Okay, got some cover.
Dobra, wchodzimy. W i spacja. A, za osłonę. Bardzo podobnie tutaj taka osłona jest, że tak wam powiem, tak jak w Mass Effectie.
Now check your sights. Any movement?
Nah, we're clear.
A strzelanie też właśnie jest bardzo podobne do Mass Effectu.
Good.
Jak ktoś grał oczywiście w Mass Effecta, tutaj właśnie w Spec Ops The Line jest bardzo podobnie. Ciekawe, czy mają właśnie te rozkazy, że na przykład, żeby przeszedł na tą stronę albo na tą stronę. To się okaże podczas gry. Tutaj mamy Adamsa i mamy Lugo. Dwóch kompanów właśnie z oddziału Delta. No i tak jak mówię, sześć miesięcy temu pułkownik Konrad Johnson chciał właśnie ludność tutaj mm, ewakuować, ale niestety, że tak powiem, polegli.
What happens in Dubai stays in Dubai. Come on, let's just find a way down.
Całkowicie się to skończyło porażką.
You got it.
Teraz oddział właśnie Delta dwa tygodnie temu przechwycił właśnie ten sygnał ewakuacyjny właśnie z tego całego Dubaju, żeby tutaj ratować naszych komandosów.
We got bodies.
Także nasz bohater też ma dług, że tak powiem, do spłaty dla właśnie Konrada Johnsona, którego w Afganistanie tam uratował. Jak żeście widzieli tą pokazówkę, to tam aż cztery medale były pokazane, czyli ten Konrad naprawdę jest to zasłużony komandos. I zobaczymy tutaj i popatrzymy. To jest właśnie ten największy blok, ten wieżowiec, że tak powiem, w tym Dubaju. Tutaj mamy ten hotel, ta łódka. O, Lamborghini mamy tutaj nawet. Dobra, nie będziemy tutaj się tak za bardzo skupiać, to jest słońce trochę będzie nas oślepiało w tej grze.
So this is what's left of the damn thirty-third.
Musiałem sobie tutaj pozmieniać niektóre klawisze.
Command thinks otherwise. We wouldn't be here.
To to jest.
Hey, got some rope over here.
Let's put it to use.
To raczej nie byli komandosi. Aha, dobra. Mamy do dyspozycji broń M cztery A jeden i M dziewięć. Dobra, spacja do przodu, chłopaki. No, w Stanach Zjednoczonych jest coś takiego, że mamy właśnie
Wee.
That's enough, Lugo.
oddziały specjalne, takie jak Delta, Alfa to jest chyba numer
We're just keeping it light, boss.
Yeah, I don't need light.
jeden, jeżeli chodzi, Bravo.
Need you focused on the mission.
Alfa Bravo, Marines, Charlie, Echo, to są właśnie drużyny.
What mission? We're basically poking a dead dog with a stick.
We have our orders. Locate survivors, leave the city immediately.
Zwierzęta aż normalnie uciekły.
Radio command from outside the storm wall.
Co tu się w ogóle stało? Hammer.
Send in the cavalry, we go home.
O kurwa, ale żeś zwiędnął normalnie, chłopie.
Did you guys hear that?
Zmiana broni na jeden, tak jak właśnie myślałem.
I am hurt that you'd even ask.
Dobra, nie ma co, trzeba tutaj się bardziej skupić na grze.
Ain't nobody here, man.
Stary, tutaj nikogo nie ma, właśnie widzę.
Sounds like a transmission.
Huh.
Ale musimy odebrać transmisję.
I could have sworn I heard somebody.
Come on, let's just get this over with.
Bo coś właśnie... Próbowali się właśnie tutaj ludzie ewakuować, jak widzę, wszystkie tutaj torby są, kurde, pokazane. No nic, trzeba tutaj przeskoczyć i zobaczyć, co tu się w ogóle wydarzyło.
Hey! Anyone out there? Soccer says what?
Leave it alone.
Ej, ja pierdolę, wielbłąd.
No one's out there.
Then what the fuck are we doing here?
Opierdolony.
Lugo's got a point.
Lugo ma rację.
Oh, you're taking his side now?
Spróbuję mu strzelić w głowę.
Hey, Command wants us to look around, we look around.
Ja pierdolę, rozjebała się jakby niczym piasek.
I don't know. Sounds like a waste of three stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves.
Dobra, Adams, Lugo, o co wam chodzi?
Think of it as a paid vacation.
Well, for future reference, I prefer my beaches with a three to one sexy lady dead body ratio.
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth?
No właśnie, Lugo, gad...
No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm.
Stop. A jednak tutaj właśnie pokazują ci komandosi, właśnie wystawiona ta ręka zaciśnięta, że stop, chłopaki. Jednak te właśnie te rozkazy są w tej grze pokazane. No ale zobaczymy, co będzie dalej, jak ta fabuła się tutaj pociągnie. Bo tu naprawdę z każdego...
You know, it does feel like we're being watched.
Yeah. Someone should see how sexy I look in the job.
No macie rację, wzrok widać na plecach, tylko ciekawe, kiedy zostaniemy tutaj wreszcie zaatakowani.
Well, this looks like the place.
Yep, this is what we're looking for. Whatever it is.
What's that supposed to mean?
It's a distress beacon, but it ain't military.
Dobra, spokojnie.
Someone built this out of spare parts.
Kto to jest, kurwa, na tym?
Any idea who?
No, not a fucking clue.
God damn it.
Tutaj sprawdzę komputer.
Walker, you better come see this.
Co jest grane? Tu kapie krew, świeża. Kurwa, trzeba to sprawdzić.
Oh, fuck.
Ja pierdolę, kto to jest?
That's putting it lightly.
Dokładnie mówiąc.
Body looks fresh.
Zwłoki świeże, chociaż muchy latają.
It is. Even worse, he's thirty-third.
Who did this?
Trzydziestki trójki, kto to zrobił?
Probably the same people been ghosting us.
No i tak jak kurwa się
Well, that doesn't answer the question.
Don't worry.
spodziewałem, te chuje co tam na tej ciężarówce kurwa sobie leżeli.
I think we're about to find out. My name is Captain Martin Walker. We're looking for survivors.
Why? So you can kill us too?
Kurwa, to muszą być jakieś rebelianci albo coś właśnie z tego Dubaju.
You speak Farsi? Maybe we can understand each other better. اگر اینطوریم حرف بزنیم.
Perski język? To chyba mam tutaj tłumacza jako
Good call, Lugo.
This could go
Luga.
ما قاتل نیستیم.
south real fast, Walker.
Szybko musimy ich sprzątnąć.
سرباز آمریکایی هستیم.
Masz rację, kurwa.
اینجا هستیم که
Adams.
See that
کمکتون کنیم.
Masz jakiś pomysł?
bus over there? It's filled with sand.
Piachem.
Push comes to shove, shoot out the windows.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Might get us in the
Walimy.
Take him out! Everyone move!
Dobra, zdjęty cel. Okej.
Who the fuck are these guys?
Kurwa, nie z tej strony.
They're refugees!
Spokojnie, spokojnie.
Survivors of the storm!
Ja wolę.
That's Clark, right? We should radio command.
Świetnie.
Give them the news. Be my guest.
Zdejmuję z dachu.
I'm sure they'll stop shooting so you can make a phone call. Gentlemen, less talking, more shooting!
On your left!
More coming over the dune!
Przeładowałem.
Hostile down!
Dobra. Cel zdjęty. Osłona. Kurwa, strzelają. Dobra.
We're in position, waiting for your call. It's clear. Come on.
Kurwa, ale szybko ich tutaj sprzątnąłem. Znaczy nie spodziewałem, że mogłem sobie jednak ten hmm, poziom trudności troszkę zwiększyć. Naprawdę dobra jest tutaj broń. Co mamy tutaj? Automat mikro dziewięć milimetrów. No zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Pokazywało się. Mogłem jednak strzelić właśnie w to. I to na pewno wybuchnie. Może tutaj zobaczymy z tego autobusu.
Keep moving. Out the back.
O właśnie, zobaczymy te działko. M dwa E dwa H M G. Kurwa, ciężkie to zapamiętania. No właśnie, to było to. Ciekawe, kto to w ogóle jest na tej ciężarówce. Dobra, spokojnie, tutaj nie można tutaj, jak jesteśmy komandosami, powinniśmy tutaj bardzo cicho i spokojnie przechodzić od punktu do punktu.
Grenade!
Cisi i skutecznie, jak mówią. Kurwa, gdzie ten granat?
Where's he hiding? Billboard, across the way.
No to zajebiście.
Give me the word and I'll take him out.
Kurwa, kto ma strzy... Ty.
Lugo, take him out.
Lugo, zdejmij chuja.
Yes, sir.
Jednak Lugo to jest snajper i jednocześnie mm, tłumacz. Dobra, chłopaki, idźcie za osłonę. Ja też pobiegnę.
On top of that bus! Take him down!
Dobra.
Enemy in sight!
O kurwa.
One down! Reloading! Cover me!
Macie go kurwa na czternastej. Strzelajcie.
Another group coming out of that cargo container!
Z kontenerach jakiś chuj wyszedł.
Head for that cargo box!
Czysto? Chłopaki. Ja trzymam. Dobra, na pozycję. Bardzo dobrze. Jesteście na pozycji, to ja mogę tutaj sobie zrobić takie e, obszukanie, co tutaj w ogóle jest. Kilka hamerów wojskowych. No tutaj kurwa Ferrari. Nie może być, to jest kurwa, mi to przypomina Ferrari F F. No w Dubaju takie właśnie samochody jeżdżą, kurwa. Lambo. Tutaj. O kurwa. Szkoda mi cię, chłopie, z misiem tutaj jechałeś. Tylko że dziecka nie ma tutaj po stronie pasażera. Szkoda mi cię, chłopie. Może sobie zmienimy teraz broń, bo jesteśmy przecież tutaj. O, strzelamy? Nie.
Kurwa, dobrze, że nikogo nie było. Drzwi? Otwieramy. Kurwa, jakiś chuj tutaj jest. Egzekucja tych kurwa pały jebana. Kurwa, z nogi normalnie skręciliśmy kark.
Thought we were rescuing people.
Ludzie mieli rację. Lugo?
The hell was that?
Co to kurwa było?
I'm picking up a distress call.
Patch it through.
Coś mi się wydaje, że to jest oddział Alfa.
thirty-third Dispatch, this is Alpha Patrol. We're under attack.
trzydzieste trzecie dowództwo, oddział Patrol Alfa.
Repeat, the insurgents have us surrounded. Request immediate assistance.
Kurwa, trzeba ich obliczyć, ile metrów są od nas.
Shit! Markson's down! We need backup!
Wsparcie.
Lugo, distance.
Potrzebują nas.
About a hundred yards away.
Let's move.
sto metrów od nas. Kurwa, biegniemy. Pierdolę, szybko! Chowamy się. Kurwa, muszę zmienić broń. Jebany z automatu. Kurwa, zdjęty. Dobra, lecimy. Zmieniam pozycję, chłopaki. Kurwa. Kurwa, zajebany, dobrze. Zmieniam pozycję, chłopaki. Dwunasta, chłopaki. Zdjęty. Dobra, czysto. To są chyba moi. Reloading. Kurwa, jeszcze ktoś tam jest. Dobra, kurwa. Mieliście gadać, czy jest czysto. Ja tak mówię, kurwa, że hmm, te boty powinny troszkę myśleć, a byłoby naprawdę fajnie. Ale nie ma tak kolorowo w grze. Musiałbym chyba w multi grać, to wtedy co innego jest. Zgrać się, kurwa, z ludźmi, to jest zupełnie inna akcja. Wtedy spokojnie, powoli idziesz, po prostu rozwalasz każdego na pozycjach.
Mayday! Mayday! This is Alpha Patrol, requesting immediate assistance.
Patrol Alfa.
Is anyone out there?
No, w Ameryce właśnie tak jest. Nie wiem, czy właśnie mówiłem. Jest Alfa, Bravo, Charlie, e, Marines, Delta, DevGru
Alpha, if you can hear me, we're approaching your position.
Oh, fuck. Thank fucking Christ.
i Echo. Drużyny.
I, I think Markson's dead.
I tam właśnie jest tak sześciu komandosa plus pies,
Are you hurt? Is anyone else with you?
There's four of us.
który jest odpowiedzialny za właśnie ładunki wybuchowe.
We're okay, but we're running out of ammo. Can't keep them back for much longer.
Okay, stay cool.
A tutaj mamy taką grupkę trzech komandosów.
We're almost there.
Dobra, nie ma co, musimy ich ochronić, kurwa.
What do we got?
Our guys are pinned down in the fuselage.
Silnik mamy tutaj. Kurwa, kto to strzela?
He ain't been spotted yet. Might want to equip silencers.
Dobra, przeładowuję.
Good call. Take him out before they see us.
Dobry pomysł. Tłumik? Kurwa, on powinien mieć na samym początku gry ten tłumik. To to jest.
Target down.
Targets eliminated.
Keep moving. Keep a low profile.
Tam opatruje rannego chyba, tak. Dobra, zmieniałem pozycję, chłopaki. Jak najszybciej. Kurwa, jesteś na tym samej pozycji co ja. Adams, wy co? Idź dalej. Tu ktoś jest. Kurwa, kto mnie strzela? Ten. Dobra, schowaj się, schowaj, bo ci kurwa już prawie wjebali cię tutaj. Dobra, przemieszczam się. Pod kolejną osłonę. Tutaj ktoś był. Tutaj się schowam. Tu jest mój Adams. To to strzela. Tam coś widzę. Ale w... W samolocie ktoś strzela. Dobra. Przechodzę do kolejnej pozycji. Idziemy tutaj.
On the wing!
No, chowamy się. Kurwa.
Threat eliminated!
Dobra. Kolejny. Eliminowany. Kurwa, ktoś ma R P G. Dobrze. Kurwa, na dwunastej było R P G, chłopaki. Przeładowuję. Dobra, sprzątnięci. Jeszcze jeden. Dobra, na dwunastej był. Kurwa, byliście bliżej od nich, a nie potraficie strzelać z broni. A, tutaj się zapomniałem normalnie, bo już kurde brakuje mi tutaj magazynków do strzelania. Będę musiał tutaj sobie poradzić z pistoletem. Dobra, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Strzelamy. Po nogach, po nogach. Kurwa.
One down!
Kurwa. Adams, to jesteś jakaś kurwa ciota, mi normalnie na spluwę wypierdalałeś. Tego się nigdy nie, nie robi. Takiej akcji. Podczas właśnie... O kurwa. What the fuck, co tu się kurwa dzieje?
Keep your head on a swivel. They could be anywhere.
Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Tu są kałachy same, więc na kucaka i od tyłu. Tak jak kurwa komandos. No wystaw. Dobra, wypierdalaj cioto. Kolejny. Dobra, chodźcie. Ja tutaj kryję. Lugo. Kurwa, właśnie szkoda, że nie ma takich y, poleceń tutaj, bo bym ich obstawił od razu na dwie, że tak powiem, flanki. Tutaj ktoś jest. Tak, wiedziałem. Łeb odpierdolony. Idźcie w tamtą stronę, chłopaki, a ja tutaj. Przeładowuję. Dobra.
On our way! Hang tight!
Okej. Dobra, zdjęty.
Kucak, w górę. A zaraz wystawiam te łby jebane. Czysto jest? Kurwa, oddział Delta, ja pierdolę. Oni trochę są tacy, kurwa, sztywni w chuj. Zamiast, kurwa, tak pomyśleć tego, no tutaj chyba będę musiał zmienić broń. Chociaż nie jestem pewien, co tu się wydarzy. O kurwa, nie! To jest oddział Alfa! Kurwa, trzeba upierdolić jak najszybciej.
Shit. Got a hostage situation.
All right, calm down and let me...
Zlikwiduj.
Got one!
Jest, uratowaliśmy. Choćby jednego.
You're gonna have to talk fast, boss. He's fading.
We're here to help. Just stay with me, all right? Forgive me. They took McPherson.
Zabrali MacPhersona.
You gotta find him. We will, but I need you to tell me where they took him.
Na pewno go znajdziemy.
They took him to the nest. Nest.
Do takiego kurwa gniazda oni go zabrali.
Nest, all right, good. And what about Conrad? Is he still alive?
Konrad, czy Konrad żyje? Pułkownik Konrad.
Damn it. Lugo, mark the bodies on tag.
Kurwa, odpłynął, niestety.
Adams, check outside for tracks.
Zginął.
I want to know what the hell is going on in this city.
No to kurwa nieźle. Amerykanie dostali nieźle w dupę.
Got multiple tracks headed north.
Oddział Alfa.
Then we follow them.
Już, już tego oddziału nie ma. Patrolu Alfa. No, się zapowiada tutaj naprawdę ciekawa misja.
Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters.
Yeah, well, our mission went from recon to rescue the minute we found U S soldiers butchered.
Bucking orders. I like it.
Orders ain't worth following if it means leaving people to die, Lugo. Conrad's still alive. I think he is. I know he'd agree with me.
Tracks end here. Guess this is the nest.
Yeah, it's quaint. Very post-apocalyptic.
Just don't get cocky. Remember, these guys already took out four soldiers and kidnapped another.
Dostań się do gniazda. No i mamy tutaj drugi rozdział. Nie mam pojęcia, ale chyba sobie tutaj już możemy hmm, zapisać właśnie ten stan gry właśnie w sprawie tego Spec Ops The Line'a. Także jak wam się oczywiście ten odcinek podobał, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę, jakieś komentarza udzielić. Także do zobaczenia, do następnego odcinka.